Health is the most valuable. Najważniejsze i najcenniejsze w życiu jest zdrowie. Najpierw choruje strona duchowa, a potem body. Możemy iść do księdza, żeby nam uleczył duszę, możemy iść potem do doktora, żeby uleczył nam ciało. Reason of health is in another place. Jest w innym miejscu. Dawniej wierzono, że to człowiek przychodzi od razu na świat chory i dopiero process of education bring him health. Człowiek jest chory wtedy, kiedy nie ma kultury, kiedy używa profanity, kiedy wykorzystuje innych, nie daje im nagrody, kiedy kłamie, jest za prawem dżungli, czyli prawem silniejszego, gnębi słabszych, no i kiedy zajmuje niewłaściwe miejsce w społeczeństwie. To są niewykształceni, a idą na takie miejsce, które wymaga pewnej wiedzy. Że tacy ludzie, którzy są chory, sick, nie mają respektu to others. No i wtedy potrzebują tego trzeciego lekarza, jakim jest teacher.